Na targach w Norymberdze odkryliśmy również pistolet Dartzone M2 i może on Was świetnie zainspirować i na 100% część z Was zobaczy niesamowitą analogię, a przynajmniej ja taką widzę, w kontekście rakietek pistoletowych, także wyobraźcie sobie tego typu pistolet startowo-hukowy, który byłby wyposażony w taki kartridż na wymienne rakietki, na przykład hukowe, czy też z efektem komety, które pozwalałyby Tobie nie na oddanie jednego pojedynczego strzału, czy maksymalnie wystrzelenie wszystkich czterech naraz, no bo są takie nakładki, tylko masowe napierdalanie tymi nakładkami mniej więcej w takiej konwencji. Wiadomo, wtedy same rakietki kierowalibyśmy w kierunku nieba i te by nie spadały, tylko spalałyby się, emitując piękne komety czy inne efekty. Kurczę, zainspirowałem się, trzeba zweryfikować, czy coś takiego byłoby legalne. Jako nakładka, dodatek do istniejącego na przykład pistoletu startowego. Jeżeli tak, to wydaje mi się, że będę próbował coś takiego skonstruować. Drukarki 3D mamy, frezarki, plotery i różne inne maszyny, także wydaje mi się, że jest to wykonalne. Dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście taki projekt zobaczyć. A tymczasem będę się tą zabaweczką bawił, bo jest niesamowitym giftem dla kogoś takiego jak ja. No i fajnym punktem odniesienia, który będzie dla mnie inspiracją, więc pewnie nawet ściągnę to do nas do Polski, tą jedną sztukę, żeby mieć właśnie no benchmark pod ten reverse engineering. Oczywiście tak duża nakładka na rakietki, która ma aż 40 pocisków, byłaby potencjalnie za duża, bo same magazynki do pistoletów startowych mają dużo mniej naboi, chociaż z drugiej strony można by te magazynki przeładowywać, a sam kartridż na te rakietki pistoletowe byłby odpowiednio większy. Oczywiście w tym projekcie wejdzie w grę dużo kwestii związanych chociażby z bezpieczeństwem, aby odpowiednio odizolować te rakietki i tak dalej. Także będzie to duży temat, który również zaangażuje kwestie formalno-prawne, ale mam ogromną ochotę go zrealizować. Na dokładkę mam dla Was pistolet Dartzone Pro, który emituje te naboje pod ciśnieniem 200 PSI, także zobaczcie, jak ładnie to daje radę i przy okazji jak celny on potrafi być, także pozornie jest to zabaweczka, z drugiej strony coraz bardziej mi się ona podoba.
Jesus Christ, that's Jason Bourne.